Jesteśmy, Daniel, po ostatnim meczu tej rundy, tego roku kalendarzowego. Przegrywamy dzisiaj z G K S-em Katowice jeden do dwóch. I to spotkanie chyba od samego początku nie wyglądało tak, jak sobie to zakładaliście przed meczem.
No niestety spotkanie to nie poszło po naszej myśli, od razu od, od początku spotkania nie układało się to tak, jak chcieliśmy, tak jak chcieliśmy zagrać. E, niestety takie mecze się zdarzają, trzeba to przyjąć na, e, na klatę. Te ostatnie cztery mecze chcieliśmy u siebie każdy, każdy wygrać, niestety się to nie udało. E, niestety no, czujemy tą gorycz i udajemy się na przerwę świąteczną trochę z opuszczonymi głowami, bo, bo uważam, że, że mogliśmy i powinniśmy więcej z tych wszystkich czterech spotkań, które tu rozegraliśmy, jeszcze więcej wynieść.
No właśnie, tak jak, tak jak sam, sam wspomniałeś, teraz święta, przerwa też gdzieś na, na zresetowanie głowy. Natomiast no, jesteśmy po, po, po tej pierwszej części sezonu. I jaka to twoim zdaniem była część? Czy to była udana, umiarkowana, czy, czy jednak jesteście niezadowoleni z tych trzydziestu dwóch punktów?
Powiem tak, mimo, mimo tego dzisiaj przegranego meczu, no, po którym jesteśmy bardzo na siebie, na siebie źli, to uważam, że po bardzo ciężkim początku też tego sezonu, bo w pierwszych trzech meczach zrobiliśmy jeden punkt, mieliśmy problemy kadrowe na początku, ale wydaje mi się, że drużyna się zebrała, zmobilizowała i, i te trzydzieści dwa punkty bardziej są optymistyczne niż mielibyśmy się tym przejmować, bo, bo tak jak już powiedziałem, te pierwsze trzy kolejki e, można powiedzieć nam troszkę uciekły. Niestety też mieliśmy to we własnych nogach, mogliśmy lepiej, lepiej zagrać, ale, ale stało się jak się stało i z optymizmem patrzymy w przyszłość. Tak jak powiedziałeś, udajemy się teraz na, na, na przerwę zimową, każdy, e, każdy dostanie plan, chwilę odpocznie. Później robimy swoją robotę w domu i dziesiątego spotykamy się już, e, już tutaj. Pracujemy i mamy jeden dobry, określony cel.
Z, tak z twojej perspektywy, czego, czego zabrakło w tych ostatnich spotkaniach teraz, w tym dzisiejszym z G K S-em i z Odrą, żeby te dwanaście punktów zdobyć w tych, w tych czterech ostatnich spotkaniach?
Myślę, że konsekwencji od, od początku, od pierwszej do ostatniej minuty wdały się, można powiedzieć, w, w meczu z Odrą Opole w tych, tych pierwszych piętnastu minutach drugiej połowy. Takie rozluźnienie, rozkojarzenie, nie wiem sam jak to nazwać do końca jeszcze. E, ale, ale później, jak było widać, wyszliśmy z tego i, i dążyliśmy cały czas do zdobycia bramki. E, tak samo dzisiaj w meczu nie można nam odmówić, bo chcieliśmy do końca, każdy walczył. E, niestety się nie udało, więc e, myślę, że tą konsekwencję, realizowanie planu taktycznego od samego początku do samego końca będzie to e, owocowało i, i, i będziemy przez to punktowali.
Co po takim spotkaniu trener, trener szatni wam powiedział, bo gdzieś tam słyszałem, że, że były brawa z szatni, także, także chyba powiedział tyle, że nie należy się załamywać po takich spotkaniach i, i dalej ciężko pracować, prawda?
Wiadomo, jesteśmy zdenerwowani po tym spotkaniu, tak jak już mówiłem, ale, ale trzeba mieć głowę uniesioną wysoko. Mieliśmy, mieliśmy ciężki start sezonu, tak jak już wspomniałem też, że nie byliśmy całą, całą drużyną od samego początku. Trochę to nam zajęło też, żeby, żeby się zgrać, żeby się poznać. Dlatego te brawa, bo, bo zaangażowaniem, charakterem w każdym meczu dawaliśmy z siebie wszystko. I też owocem tego jest właśnie to, że mamy trzydzieści dwa punkty na, na ten moment.
To nic teraz, tylko życzyć odpoczynku, zresetowania i, i dobrego Sylwestra i świąt.
Dokładnie. Ja bym chciał życzyć miłego odpoczynku wszystkim, wesołych świąt i, i szczęśliwego nowego roku.